Witam Was serdecznie. Dzisiaj wyjątkowy dzień. Zamykamy klamrą taką historię, którą wiele milionów Polaków zna z relacji wideo. To był styczeń, dobrze pamiętam?
Tak, dwudziestego trzeciego stycznia.
dwudziestego trzeciego stycznia słynna akcja gangsterska policji w klubie w Świebodzinie. Oczywiście nie z inicjatywy policji, tylko z inicjatywy Sanepidu, który próbował egzekwować nielegalne rozporządzenia władzy. Jest ze mną Marta, właścicielka klubu. Cześć Marta.
Cześć, Roman.
E, no Marta, powiedz mi tak, mamy no już blisko rok. I, i czym to się skończyło?
Tak, niedługo będzie. Skończyło się w sądzie administracyjnym, gdzie sąd administracyjny w Gorzowie Wielkopolskim uchylił całe postępowanie związane głównie z karą trzydzieści tysięcy, bo tu później była walka już nie o nielegalne zamknięcie klubu, nie walka o obostrzenia czy, czy inne tytuły, które próbowano nam wyciągnąć, czy postawienie choćby nawet artykułu sto sześćdziesiąt pięć K K, czyli narażenie na utratę zdrowia bądź życia. Tu wchodziły w grę już pieniądze, gdzie wiadomo dla osoby, która rozpoczyna działalność tego typu w czasie kowida, gdzie nie spodziewaliśmy się, że to będzie przedłużone, spotkaliśmy się z czymś takim, no i tu było zagrożenie karą trzydzieści, trzydziestu tysięcy, którą nam wymierzył Sanepid w Świebodzinie. Później odwołaliśmy się do Sanepidu Wojewódzkiego w Gorzowie Wielkopolskim. Sanepid w Gorzowie Wielkopolskim Wojewódzki również podpisał się pod tą karą trzydziestu tysięcy. No i z naszym mecenasem, który tu właśnie z nami współpracował ze względu na strajk przedsiębiorców, złożyliśmy wniosek do sądu administracyjnego o uchylenie tej kary. No i tak się na szczęście stało.
I to jest właśnie ta nasza wspaniała wiadomość. Ci, którzy obserwują działalność strajku przedsiębiorców, wiedzą, że nie jest to odosobniony przypadek. Należysz do tego zacnego grona odważnych przedsiębiorców, którzy stanęli w obronie konstytucji, w obronie praworządności i wygrałaś ty, ale też wygrali e, ludzie, którzy działali w Gdańsku, w Bydgoszczy, w Rybniku. E, wszyscy, którzy odważyli się działać, e, nawet ci, o których nie słyszeliście w tych przekazach medialnych, oni również powygrywali swoje sprawy. Mówiąc w skrócie, rząd działał wobec nas nielegalnie. Nielegalnie naruszył wolność gospodarczą e, pani Marty, nielegalnie działał przeciwko klubowi Reset. Wygrywamy wszystko. I to jest nasze, e, nasza radosna wiadomość, ten bardzo pozytywny przekaz, że działając wspólnie możemy wygrać zawsze z bezprawiem władzy. Bardzo ważna jest też solidarność, tak? Bo Marta, y, poprosiłaś naszą współpracę i powiedz, czy ta solidarność pomogła Ci w tym działaniu, czy jakie były...
Dokładnie. Solidarność na pewno tak, bo trafiliśmy na najlepszego mecenasa, jakiego mogliśmy tylko mieć do tej sprawy, który nam dawał nie dość, że znamiona prawne do tej sprawy, to jeszcze takie wsparcie, że zwykłe ludzkie wsparcie, gdzie serdecznie przy okazji chciałam podziękować mecenasowi Łopatowskiemu i mecenasowi Żurek za współpracę.
Spotkaliśmy się, spotkaliśmy się z ogromną, ogromnym wsparciem mieszkańców i nie tylko, ludzi z całej Polski, nawet z zagranicy do nas dzwonili.
Właśnie.
Do dzisiaj mogę powiedzieć, że spotkania właśnie, które się rozpoczęły tu w Świebodzinie ze strajkiem przedsiębiorców, to było tak naprawdę początek takiej, powiedzmy, nie nazwę tego przygodą, tylko takich nie, po, poniekąd może nawet przyjaźni.
Mhm.
Bo do dzisiejszego dnia mamy kontakt z wieloma osobami. Te osoby właśnie na ramach, w ramach działania tego typu biznesu są jakimś tam, powiedzmy, wsparciem. Między sobą gdzieś tam współpracujemy na niektórych płaszczyznach w, w, w prowadzeniu swoich działalności. Zawsze możemy liczyć na choćby nawet odwiedziny. Także jak gdzieś ktoś zawsze jest przejazdem, to zagląda do nas i my również tym, tym samym się odwzajemniamy. Także mamy nadzieję, że to są przyjaźnie i jeszcze dalsze kolejne działania na przyszłe lata.
No my tworzymy środowisko już całe, jesteś elementem tego środowiska w całej Polsce i to jest bardzo pozytywny też przekaz dla przyszłość, dla wszystkich przedsiębiorców, nie tylko w kontekście walki z lockdownami, ale też w ogóle w takim środowisku prawnym, jakie nam serwują politycy teraz, jak wiecie, już nie tylko ograniczenie naszej wolności działalności gospodarczej, ale jeszcze idzie kolejna fala tragiczna tak zwanego nowego, jak ja to nazywam, nowego rozładu Polski.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
No i tutaj też będziemy musieli pewno się spierać z gigantycznym chaosem prawnym i miejmy nadzieję, że te nasze działania powstrzymają nadużycia prawa ze strony urzędników i że miejmy nadzieję, że będą szanować i ostrożnie dokonywać wykładni prawa, którą nam teraz zaserwował rząd Prawa i Sprawiedliwości. Mamy tutaj bardzo obszerny wyrok, bardzo wiele kart, sąd opisał to niezwykle dokładnie. Te dokumenty znajdą się na grupie Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Będziecie mogli się z nimi zapoznać. Jest to jeden z wielu wyroków, uzasadnienie powtarza się niemal we wszystkich takie same, nielegalne, niezgodnie z konstytucją ustanowione rozporządzenia. Mogliśmy działać i możemy teraz działać, no bo jesteśmy, dzisiaj jest dziewiątego grudnia, za chwilę będą, będzie powrót obostrzeń i co najśmieszniejsze, znowu chcą zamknąć kluby zupełnie. Zobaczcie, jaka to jest straszna filozofia bezprawia tej władzy, skoro oni już wiedzą, że wykładnia prawna jest jednoznaczna. Zamknąć, zakazać działalności absolutnie nie można. No już tam ograniczenia są dyskusyjne i też nielegalne, ale zakazać komuś pracy, z której się utrzymuje, no to jest skandaliczne wręcz. Więc e, razem z Martą możemy wam powiedzieć odwagi, słuchajcie konstytucji, czytajcie swoje prawo, wie, musicie wiedzieć, że prawo jest po waszej stronie i tą radosną nowiną z wami się dzisiaj dzielimy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Jeszcze raz. Do widzenia.